Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnej części warsztatowych opowieści. Dzisiaj mamy dla Was jak zwykle przygotowanych kilka tematów. Jednym z nich będzie wizyta w fabryce tłumików akcesoryjnych, czy też wydechów akcesoryjnych, bo to nie tylko tłumiki, ale również całe rury, dekaty i tak dalej, i tak dalej. A dokładnie w firmie Mistral, która specjalizuje się w produkcji układów wydechowych, między innymi do Moto Guzzi i co ciekawe, znajduje się dosłownie, ja wiem, może z półtorej kilometra od fabryki Moto Guzzi w Mandello del Lario. Oprócz tego materiału mamy jeszcze dodatkowo materiał związany z poradami od firmy Stalco. Będziemy chcieli, żeby co tydzień pojawiały się jakieś krótkie porady mechaniczne od firmy Stalco. I słuchajcie, i jeden temat, który nas niebywale zaskoczył, a mianowicie temat dotyczący naszego silnika z Junaka. Jak zapewne pamiętacie, jakiś czas temu prezentowaliśmy ten silniczek z Junaka, który udało nam się kupić na warszawskim bazarze. I gdzieś tam zapytaliśmy, czy ktoś z Was nie posiada jakichś starych, niepotrzebnych części do Junaka, najlepiej zniszczonych, których nie będzie szkoda na to, żeby uzupełnić ten nasz silniczek, tak żeby mógł służyć kolejnym pokoleniom do nauki mechaniki, bo tak się składa, że zajmujemy się w dużej mierze szkoleniami z mechaniki. I słuchajcie, odezwał się do nas jakiś czas temu Zbyszek z firmy Moto Craft z miejscowości Skąpe, niedaleko Świebodzina, i zapytał się, czy nie chcemy części do Junaka. Powiedzieliśmy, że tak, jasne, oczywiście, że chcemy, potrzebujemy i tak dalej. To słuchaj, jak będę kiedyś do Was jechał, to coś tam Wam podrzucę. I temat gdzieś ucichł, wiadomo, szczyt sezonu, człowiek y, pracuje w branży motocyklowej, zajmuje się między innymi strojeniami motocykli, serwisem i tak dalej, i tak dalej, więc mega zarobiony w sezonie jak każdy z nas. Powiedzmy, mamy wrzesień, sezon troszeczkę zwolnił i dzwoni do nas Zbyszek dosłownie wczoraj, że jedzie do Warszawy, czy nadal chcemy te części z Junaka. Mówię, że tak, oczywiście nic się od tego czasu nie zmieniło, nadal je chcemy. To ja Wam coś przywiozę. I powiem tak, temat wydawał się bardzo prosty dla nas. No fajnie, dostaniemy części, zapakujemy do silnika i będziemy mieć problem rozwiązany. Natomiast jak się okazuje, nie do końca tak jest. Zobaczcie dlaczego. Otóż Zbyszek przywiózł nam nie części do Junaka, a przywiózł nam cały kompletny silnik do Junaka. I co ciekawe, Jest to silnik albo siódemkowy, albo przejściówkowy. Ja nie jestem wykwintnym znawcą silników Junaka. Wiem, że dziesiątka miała odlew, a przejściówka i siódemka nie miała. I tutaj tego odlewu na łańcuch nie ma. Ale co jest mega ciekawe, ten silnik, zobaczcie, on jest kompletny. Mamy głowicę całą kompletną wraz z dekielkami. Jeszcze tutaj dekielek z dekompresatorkiem. Do tego wszystkiego, nawet przy głowicy, zobaczcie, zachował się Pegas i to kompletny Pegas. Mamy magistralę olejową, to akurat jest mniejszy problem, ale jest, tak? I to oryginalna, nieobecna jakaś chińska produkcja. Co ciekawe, w bardzo ładnym stanie zachowała się jeszcze jedna rzecz, można powiedzieć rarytas troszeczkę, bo zachował się cylinder. Ja bym nie chciał tego uszkodzić teraz pokazując, ale słuchajcie, co ciekawe, zachował się cylinder. O, spróbuję to tak położyć. O, udało się. Zobaczcie, ta głowica jest ładna, kompletna, z zaworami, ze wszystkim. I zachował się cylinder. Widzicie, że on jest lekki? To jest aluminiowy cylinder. To jest też dość rzadka rzecz, więc e, mamy jeszcze do tego wszystkiego aluminiowy cylinder. Jest i tłok, jest wał, wał się kręci, zobaczcie, bardzo delikatnie. Co ciekawe, nie czuć tutaj żadnych większych luzów. Kartery sprawdziliśmy, obydwa mają ten sam numer, jest dekielek prądnicy, nie ma samej prądnicy, ale patrzcie, kompletne sprzęgło. Praktycznie całe kompletne. Łańcuch troszkę już widać zużyty, ale umówmy się, jest. Do tego wszystkiego spójrzcie, kartery mają, jeśli udałoby się to pokazać, o, kartery mają ten sam numer. To jest mega ważne przy Junaku. Chodzi o osiowanie, tak? Mają ten sam numer kartery. Jest zamknięty ten silnik. Ja jestem potwornie ciekaw, bo jeszcze do niego nie zaglądałem. A Zbyszek mówi, że nie pamięta, co tam jest w środku, więc słuchajcie, zajrzymy. Tutaj już widać, że były nasze przeróbki, bo spójrzcie, jest, e, proszę bardzo, dołożony czujnik ciśnienia oleju. To nie było standardem w Junaku. Spróbujemy tam pod ten dekielek zajrzeć, odkręcimy to i sprawdzimy, co siedzi pod spodem. Słuchajcie, zdjęliśmy dekiel i spójrzcie, mamy tutaj praktycznie wszystkie rzeczy do tego, żeby ten Junak mógł jeszcze kiedyś odpalić. Jest napęd prądnicy, zresztą również to jest zawór odmy. Jest cały kompletny rozrząd, płyta od rozrządu jest na miejscu. Co prawda nie zgadza się jej numer, ale nie wiem, czy została wyosiowana, czy nie. Zobaczcie, jest skrzynia biegów, cała kompletna, wraz z czujnikiem luzu. Co ciekawe, Junak miał już czujnik luzu, a na przykład Ironhead praktycznie do końca nie miał czujnika luzu. Amerykanie sobie nie zawracali głowy takimi szczegółami, a nasz polski Junak czujnik luzu już posiadał. Są zmieniacze, co ciekawe, jest kopniak i tutaj bardzo fajna rzecz, ten kopniak nie jest bardzo wyrezany. Dalej tutaj ten wieloklin jest w bardzo ładnym stanie. To samo tutaj, jeżeli chodzi o zmieniacz biegów. Yy, mamy do tego, patrzcie, jeszcze tutaj jest i sprężyna, o, jest i sprężyna do naszego kopniaka.
O, żeby nie było. Yy, jest również cały automat zmiany biegów. Zobaczcie. Też leży, też nie zginął. I powiem Wam tak, yy, z jednej strony temat wydawał się prosty, a z drugiej strony, oczywiście, żeby tutaj nikt tego źle nie odebrał, jesteśmy potwornie wdzięczni za ten silnik. Natomiast Zbyszek, zrobiłeś nam trochę psikus, bo powiem tak, gdyby to było zniszczone, to natychmiast kompletowałbym tamten silnik i w ogóle się tym nie martwił. Natomiast ten silnik jest w tak ładnym stanie, że przyznam szczerze, jest mi go po prostu szkoda. I nie rozbebeszę tego silnika, żeby poskładać tamten, bo te części, które tutaj są, są naprawdę w ładnym stanie. Silnik jest kompletny, silnik jak najbardziej kwalifikuje się do remontu i po prostu szkoda go rozkompletować i zniszczyć. Więc powiem w ten sposób, przywrócimy ten silnik prawdopodobnie do użytku, ale tutaj mamy ogromny dylemat. Co z nim zrobić? Czy po prostu odpalić, złożyć, niech sobie stoi jako taki silnik nadal szkoleniowy, ale pozwalający na to, żeby młodym adeptom mechaniki można pokazać, jak działa, jak pracuje silnik Junaka, bo on jak najbardziej zasługuje na to, żeby go odpalić. Druga rzecz, yy... kurczę, a może go wsadzić do jakiegoś motocykla? Nie wiem. Jestem naprawdę w tym momencie troszeczkę w kropce, bo, bo coś z nim muszę zrobić i to definitywnie, ale szkoda mi go zdekompletować. Myślę, że też to rozumiecie. Też byście takiego silnika w takim stanie i w takiej kompletności nie rozłożyli po to, żeby zrobić z niego nieruchomość. Ja lubię, jak silniki i motocykle jeżdżą i działają. Więc no tak, miało być z górki, a jak zwykle sam sobie pokomplikowałem wszystko, coś co wydawało się proste, zbudowałem z tego problem, z którym będę musiał jakoś, że tak powiem, przez chwilkę pożyć, zastanowić się nad nim i na pewno rozwiązać. Jedno jest pewne, nie zniszczę tego, bo jest to kawałek bardzo fajnej polskiej historii. Ale dosyć. Jeszcze raz pozdrawiamy Zbyszka z firmy Motocraft, z miejscowości Skąpe koło Świebodzina. Link do jego strony znajdziecie u nas w opisie. Zapraszamy. Słuchajcie, facet zajmuje się między innymi hamowaniem i strojeniem motocykli poza normalnym serwisem. Umówiliśmy się oczywiście, że jeszcze nie raz się spotkamy, a jest duże prawdopodobieństwo, że odwiedzimy również jego warsztat. Ale na dzisiaj Junaka już zostawmy w spokoju. Piszcie w komentarzach, co wy byście zrobili z takim silnikiem, bo tak jak mówię, mi jest go szkoda zniszczyć, muszę go zapewne ocalić i uruchomić. Teraz zapraszamy Was na materiał z fabryki układów wydechowych z firmy Mistral, mieszczącej się w Mandello del Lario, oczywiście we Włoszech. Oczywiście będąc w Mandello del Lario nie możemy pominąć kolejnego mega kultowego miejsca, czyli fabryki Mistral. Jest to miejsce, gdzie powstają jedne z najfajniejszych i najbardziej rozpoznawalnych akcesoriów do moto Guzzi. Zobaczmy, jak wygląda ta fabryka, bo jeszcze mnie tutaj nie było, a jestem bardzo ciekaw, ja uwielbiam takie rzeczy, takie miejsca, gdzie powstają takie rzeczy z pasji.
Pozostawimy tutaj też po sobie mały ślad. Przykleimy naklejkę. Słuchajcie, mamy przepiękną panią przewodnik. Milena, możesz pokazać panią przewodnik? O, robi nam zdjęcia również. O, <laughs> słuchajcie, pani opowie nam, jak wygląda proces produkcji układów wydechowych. Jesteśmy dokładnie na początku tego procesu, gdzie mamy rury i gdzie mamy, zobaczcie, piły do cięcia na właściwe elementy tych rur. Dalej będzie już tylko ciekawiej. Tutaj zobaczcie, przepiękna giętarka C N C. To tutaj kształtują się te wydechy. Bardzo fajna rzecz. Ja uwielbiam takie fabryki, które chwalą się swoimi produktami i przede wszystkim tym, jak one powstają, a nie na zasadzie oblepią wam telefon i powiedzą, że nie wolno, bo i w takiej fabryce mieliśmy przyjemność być na tym wyjeździe. A jaka to była fabryka? Dowiecie się oczywiście o tym w kolejnych odcinkach. Ale wracamy do Mistrala, miejsca magicznego i znów rodzinnego. To znowu kolejna rodzinna firma. Wszystkie elementy wydechów, takie jak zobaczcie, na przykład zatyczki, te końcowe elementy tutaj tłumików, czy same rury, wszystko jest kształtowane ręcznie za pomocą takich wykonanych kształtek. To wszystko jest po prostu robione przez ludzi, dla ludzi i to jest zawsze najfajniejsze właśnie w takich małych firmach. To jest właśnie prasa, na której między innymi te kształtki powstają. Zobaczcie, to jest piękna, chciałbym chyba powiedzieć nawet zabytkowa wręcz prasa i tutaj ktoś to wkłada, ktoś to tłoczy. Przepiękna rzecz. Zero takiej produkcji masowej. To wszystko powstaje ręcznie. Mamy produkt Mistrala, czyli wydech w postaci mocno rozłożonej. Zobaczcie, tutaj mamy przepiękne wiertarki w ogóle stołowe, na których to wszystko powstaje, na których jest to rozwiercane. Natomiast to, co głównie różni oczywiście tego typu wydechy od wydechów seryjnych, to jest to, że tutaj nie ma poszczególnych komór, a jest otwarta rura. Oczywiście otwarta pod warunkiem, że usuniemy z wnętrza ten maleńki katalizator, bo każdy z tych wydechów jest wyposażony w katalizator, ale na szczęście katalizator jest taki, że można go delikatnie zabrać. Tutaj mamy element wyciszający, bo całe wyciszenie tutaj odbywa się na zasadzie rozprężenia gazów i pochłonięcia, tak w cudzysłowie, dźwięku przez właśnie tą matę wyciszającą. Bardzo fajna rzecz, bardzo fajnie, że można to zobaczyć od wnętrza. Nie myślcie sobie, że tego powstaje jakoś bardzo mało. Ci ludzie naprawdę mają co robić. Zobaczcie, tutaj mamy już gotowe półprodukty do montażu. Jest tego naprawdę sporo i ta fabryka działa cały czas na pełnych obrotach. Tych wydechów powstaje masę. Zobaczcie, tutaj mamy wręcz ręczne, ręczny warsztat do spawania tych wydechów. Oczywiście mają również automat spawalniczy. Znajduje się on tam, natomiast te wszystkie rzeczy powstają tutaj, można powiedzieć, ręcznie. Najważniejsze jest to, żeby była powtarzalność produktu, więc jak powstanie już taki prototyp, to potem mamy wzorce, na podstawie których możemy budować kolejne wydechy, żeby to wszystko na pewno pasowało. I tutaj mamy właśnie między innymi takie kopyta, na których te wydechy są spawane, żeby nie dochodziło do odkształceń, żeby później nie było takiej sytuacji, że wydech tak trochę pasuje, a trochę nie pasuje. Nie, te produkty będą pasowały na pewno.
I słuchajcie, co ciekawe, tutaj wszyscy w Mandello to jedna wielka rodzina. Nie poleruje się tutaj w tym miejscu tych wydechów i nie maluje się, ale oczywiście maluje się i poleruje w lokalnej firmie, w Mandello del Lario. Niesamowite jest to miasteczko, jak ludzie się tutaj nawzajem biznesowo i nie tylko biznesowo wspomagają. To jest coś, czego można się od nich naprawdę uczyć. Słuchajcie, oczywiście, żeby nie było, że jeżeli napiszą, że wydech daje parę koni więcej, to bajka, mają własną hamownię. Tutaj na tej hamowni, w tym pomieszczeniu, wszystkie wydechy są testowane. Zanim taki produkt trafi na rynek, przechodzi tutaj wszystkie testy i mamy bardzo fajną, bardzo dobrą, można by powiedzieć, hamownię. Jest to hamownia z hamulcem, więc te wyniki będą naprawdę mega dokładne i będzie to ubrane w liczby, a ja uwielbiam rzeczy ubierać w liczby. Ja nienawidzę czegoś takiego. Daję, ale ile daję? Ja chcę wiedzieć ile. I to mi się podoba. Jeżeli firma produkująca wydechy ma własną hamownię i te testy przeprowadza, to bardzo dobrze o niej świadczy. Właśnie dostaliśmy jeszcze jedną bardzo ważną informację od pani, która nas oprowadza. Słuchajcie, te wydechy są tak robione, żeby były kompatybilne z oryginalnymi mapami. I to jest dość istotne, natomiast coraz bardziej zastanawiam się, czy takiego Mistrala nie włożyć do jednego z naszych Moto Guzzi, albo do Mileny, albo do mnie i spróbować go jeszcze dodatkowo troszeczkę dostroić, bo kompatybilność to jedno. Świadczy to o tym, że taki wydech nie zrobi krzywdy waszym silnikom, a wręcz nawet pomoże. Natomiast to, ile da się z tego wyciągnąć, to już zupełnie inna bajka. Produkty, które wracają z lakierowania bądź polerowania, trafiają tutaj, trafiają tutaj w celu oznakowania ich. Oczywiście jest znakowanie logo, musi być... Słuchajcie, jeżeli jest się czym chwalić, to trzeba się chwalić. Powstaje na nich ogromne logo Mistral, żeby wszyscy wiedzieli, że jest to Mistral, ale oprócz tego powstaje również oznaczenie homologacyjne, bo te wydechy posiadają homologację i to jest fajne, możecie je założyć, nie zadzierając z prawem, czyli będzie nadal legalny wasz motocykl, nie będzie problemu. Oczywiście dzięki temu, że jest tam katalizator i są one stosunkowo ciche, ale otwarte, czyli pomogą dość mocno oddychać waszemu silnikowi. Bardzo fajna rzecz. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To ludzie tutaj wkładają te rzeczy i znakują specjalnie dla was, żebyście wy mogli cieszyć się rewelacyjnymi, ręcznie zrobionymi produktami. Bardzo fajnie chcą nam ludzie pokazać. Super, możemy my dzięki temu pokazać wam, jak to się robi. Sam jestem mega ciekaw.
So the machine permits to see a preview of what we'll engrave, and uh, some second is possible to make any, any type of design.
Zobaczcie, jak pięknie laser to wypala.
Nice. It's very nice. Zobaczcie, jak pięknie wypaliło. Super. Po prostu rewelacja. I to jest coś magicznego. Całe Mandello jest po prostu magiczne. Thank you, thank you very much.
Thank you too.
Słuchajcie, oczywiście sprzedaż tych wydechów odbywa się na cały świat. Jest tutaj doskonale zorganizowana logistyka. Tu mamy, zobaczcie, gotowe produkty, które są pakowane i wysyłane. Mają swoich dealerów w Europie, mają swoich dealerów w Australii, w Stanach Zjednoczonych, ale nie mają w Polsce. I to jest bardzo ciekawy temat. Trzeba się nad tym zastanowić. A tak wyglądają końcowe produkty, które trafiają do Waszych motocykli. Zobaczcie, jak to jest ładnie wykonane. Jest dopracowany każdy szczegół. Uwielbiam takie rzeczy, gdzie naprawdę pracują nad tym ludzie z pasją. Ten wydech, podobnie jak Moto Guzzi, jest po prostu aż przesycony ilością pasji i miłości do motocykli i do tego miejsca, którym Mandello del Lario jest niewątpliwie. Tutaj kocha się motocykle, po prostu. I ja chyba chcę mieć taki wydech u siebie w Moto Guzzi. Niektóre z tych końcówek, zobaczcie, mogą być pięknie wykończone na maszynach C N C i obrobione. I tutaj mamy takie czarno-srebrne, a tutaj po prostu czarne. To są wydechy do V siedem. Do V osiemdziesiąt pięć, czyli do naszego Gucia, są takie troszeczkę bardziej klasyczne te końcówki. Wiadomo, motocykl, który jest adventurem, niekoniecznie musi mieć takie wybajeżone końcówki, choć zapewne gdybyśmy ich poprosili o wykonanie ich w ten sposób, na pewno by zrobili. A to jest nasza przemiła pani przewodnik. Zobaczcie, uśmiechnięta, pełna pasji. Czy coś dla Polski?
Hi!
Słuchajcie, pozdrawiamy wszystkich, którzy są po drugiej stronie. Naprawdę, to jest magiczne miejsce, musicie je odwiedzić. Dziękujemy bardzo. I garść porad mechanicznych od Stalco. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który mógłby się wydawać dość prosty i raczej wszystkim znany, czyli pomiar kompresji. Ale nie będziemy mierzyć samej kompresji, to zostawimy sobie na kiedy indziej. Dzisiaj chciałbym poruszyć jeden temat. Tak naprawdę powiedzieć o jednym najczęściej popełnianym błędzie przy pomiarze kompresji. Błędzie, który może skutkować dość poważną awarią, przede wszystkim dość drogą awarią, a mianowicie może dojść do uszkodzenia układu zapłonowego. W czym rzecz? Słuchajcie, bardzo często przygotowując motocykl do pomiaru kompresji, oczywiście o takich rzeczach jak naładowanie akumulatora, wykręcenie świec, bla, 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 nie trzeba nikomu mówić. Ja chciałem się skupić na tym, jak łatwo przy pomiarze kompresji, nie zwracając uwagi na pewne szczegóły, możecie uszkodzić układ zapłonowy. Więc po pierwsze, demontujecie świecę, wszystko fajnie, przekręcacie zapłon i zaczynacie kręcić rozrusznikiem. I wiele motocykli, żeby móc zakręcić rozrusznikiem, będzie wymagało włączenia zapłonu. Jeśli musicie włączyć zapłon, by móc kręcić rozrusznikiem, to problem jest gotowy. Dlaczego? Bo bardzo często zrzucając sobie kable wysokiego napięcia do pomiaru kompresji, żeby móc wykręcić świecę, wy je po prostu zwieszacie. I jeżeli tak zrobicie i będziecie kręcić tym rozrusznikiem, dokonując pomiaru kompresji, cewka będzie chciała gdzieś się wyładować. Gdzieś ta iskra, która normalnie przeskakiwałaby na świecy, będzie chciała przeskoczyć. I prawdopodobnie znajdzie sobie ujście albo przez kabel, albo przez fajkę, albo co gorsza, może przeskoczyć z uzwojenia wtórnego do uzwojenia pierwotnego. I to spowoduje definitywnie uszkodzenie jednego z tych elementów układu zapłonowego. Dlatego bardzo ważna rada, jeżeli dokonujecie pomiaru kompresji, kręcicie rozrusznikiem na zdjętych kablach, bo to nie musi być kwestia pomiaru kompresji, ale przy tym najczęściej ten błąd jest popełniany. Macie zrzucone fajki i z jakiegoś powodu chcecie pokręcić tym silnikiem, odepnijcie cewkę wysokiego napięcia. Albo będzie to wtyczka, albo będą to dwa kabelki do odpięcia, albo tak jak tutaj do odkręcenia dwa przewody. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo istotne. Jeśli będziecie kręcić silnikiem z podpiętą cewką i ta iskra gdzieś sobie będzie skakać, uszkodzicie układ zapłonowy. Co gorsza, niektórzy robią w ten sposób, że wykręcają świecę, wkładają świecę i oni se trzymają tu na masie, se kładą i tam iskra im skacze. Nie róbcie tego w ten sposób, bo jeśli spadnie to gdzieś, stracicie na chwilę tą masę na świecy, to problem jest gotowy. Przebije, uszkodzi i co gorsza, to się nie objawi od razu, ale będzie się pogłębiać do tak naprawdę utraty iskry włącznie. Dziękuję, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ta porada się Wam przyda i ją wykorzystacie. Pamiętajcie o tym, że jeśli Wam się podobało, dajcie lajka, subskrybujcie, a my zapraszamy Was już w poniedziałek na kolejną część naszych opowieści z imprezy Moto Guzzi w Mandello del Lario. Do zobaczenia. Startujemy już we wrześniu. Jeśli prowadzicie warsztat motocyklowy albo po prostu lubicie naprawiać samodzielnie swój motocykl, zapraszamy na cykl naszych szkoleń. Szkolimy z mechaniki motocyklowej już od kilkunastu lat. Nasze szkolenia skierowane są zarówno do amatorów mechaniki motocyklowej, jak i do fachowców, którzy zamieniają swoją wiedzę i pasję w biznes. Jeśli jesteście zainteresowani tym, jak działają gaźniki, jak je serwisować, jak podejść do zagadnień układów wtryskowych w motocyklach, zapraszamy na naszą stronę szkolenia motocyklowe kropka com.